Teraz jesteśmy w trakcie nagrań drugiego sezonu i ja sama codziennie dowiaduję się nowych rzeczy, poznaję członków swoich rodzi- swojej rodziny, ale tak naprawdę no, fajnie, jedna rzecz mnie bardzo, bardzo cieszy, że on naprawdę jest dla mnie rodzinny, ze względu na to, że gram u boku mojego męża prywatnego. Teraz dołączy do nas w tym sezonie też moja prawdziwa córka. Więc faktycznie nieraz jak nie mamy czasu w domu, to będziemy mieć na planie, mam nadzieję, i, i, i rodzinnie, no, rodzinny interes po prostu. To jest chyba taka pierwsza, poważniejsza produkcja z, z mężem. Ja bardzo często robiłam z nim sesje zdjęciowe, jakieś mniejsze rzeczy, a to już jest taka praca, że trzy miesiące pracujemy nad jednym projektem, kolejne trzy miesiące, teraz, teraz przy drugim sezonie. E, Szczerze, chwilami tak naprawdę nie mamy czasu, bo on idzie na plan, ja z niego schodzę i się wymieniamy i zamieniamy, więc nie zawsze, e, inaczej, mamy mniej przez to czasu, a jeśli chodzi o taką pracę na planie, no to właśnie ostatnio zgłosiłam do produkcji, że mój mąż mi utrudnia życie, że nie chce ze mną ćwiczyć tekstów, że leżę w łóżku i, i czytam, aha, mam jutro z tobą scenę i mówię, to przegadajmy, a on nie chce ze mną przegadywać tych scen, więc tak naprawdę, znaczy powiem szczerze, że e, są jak w życiu plusy i minusy tego.
Ale więcej plusów czy minusów?
Ja widzę to jednak jako więcej plusów. Ja mam radość z tego, ja kocham swoją rodzinę i kocham spędzać z nimi czas i tak naprawdę nawet jak mnie mój mąż trochę denerwuje czasami i ma jakiegoś foszka albo coś, to ja i tak uwielbiam z nim spędzać czas.